Witamy Was w kuchni F A. Jestem Krzysiek, to jest Żaneta.
Hej!
A przygotujemy dla Was dzisiaj coś pysznego.
Będzie to cream of rice. Jest to kleik, który możemy przyrządzić jako śniadanie z ulubionymi dodatkami lub przekąskę po treningu.
Konsystencja przypomina mi trochę kaszkę dla dzieci.
Dlatego tak szybko znika. My lubimy szybkie rozwiązania na posiłki, zwłaszcza jeżeli jesteśmy zabiegani w ciągu dnia. No i musimy zjeść coś pożywnego, wartościowego.
A uwierzcie mi, nie zajmuje to dłużej niż pięć minut.
Dokładnie, bo produkt miesza się tylko z gorącą wodą. Najdłużej zajmuje e, przygotowanie dodatków. Wybraliśmy dzisiaj dla Was smak wanilia z maliną e, i do tego dodamy świeże owoce oraz granolę.
No to zaczynamy. Dobrze, także mamy przygotowaną miseczkę. Do tego wrzątek dwieście mililitrów wody. Do tego dodajemy miarkę kleiku, która mierzy dokładnie czterdzieści gramów i mieszamy aż do uzyskania jednolitej konsystencji.
W takim razie jeszcze owoce i granola.
Widzicie, jakie to szybkie? Już mamy gotowe. Kochani, kamerzysta włączył stoper podczas przygotowywania tego kleiku. Wiecie, ile nam to zajęło? Tomek, pokaż. cztery siedemnaście.
Nie dość, że szybkie, to zobaczcie, jak przepysznie to wygląda.
cztery siedemnaście. Tyle zajęło nam zrobienie pełnowartościowego posiłku, czyli kleiku ryżowego Fitness Authority. Tym samym my z Żanetą żegnamy się z Wami. Mamy nadzieję, że Wam się podobała seria. No i co? Zostawcie łapkę i follow.
Dziękujemy.